Cześć, tak w niedzielne popołudnie przychodzę do Was z filiżanką kawy, bo muszę się z Wami podzielić znowu hitami, tym, że Oriflame kolejny raz nas zaskakuje. Oferta skierowana do osób, które są nowe, które dopiero dołączają do klubu Oriflame, mają teraz naprawdę super bonusy. Właśnie w tym katalogu, w katalogu numer trzynaście, otrzymują dwadzieścia pięć procent rabatu na start, czyli Twój stały rabat, który obowiązuje od pierwszego dnia zamówienia, piętnaście procent cashbacku, czyli kasa wraca na kolejne zakupy, darmowa dostawa przy zamówieniu za minimum dwieście złotych w cenach katalogowych lub przy wybranym produkcie z katalogu cieszysz się darmową przesyłką. I teraz hit. Piękny program Witamy w trzech krokach, obowiązujący tylko w katalogu numer trzynaście, więc warto w tym katalogu dołączyć do klubu Oriflame. I pierwszy krok to złóż pierwsze zamówienie za minimum dwieście złotych w katalogu trzynastym, w tym właśnie katalogu, i otrzymaj dwieście serduszek. W kolejnym zamówieniu odbierasz nagrody z poziomu drugiego jedną nagrodę lub z poziomu pierwszego dwie nagrody. To Ty decydujesz, z którego poziomu odbierzesz nagrody, a produkty są warte osiemdziesiąt złotych za jedyne cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Krok drugi. W katalogu kolejnym, czyli katalogu czternastym, złóż kolejne zamówienie za minimum dwieście złotych, otrzymasz kolejne dwieście serduszek i odbierzesz kolejne nagrody według wyboru. Tak jak było w kroku pierwszym. W kroku trzecim, w katalogu numer piętnaście, znów składasz zamówienie za minimum dwieście złotych, dostajesz kolejne dwieście serduszek i nagrody z poziomu pierwszego lub drugiego i jesteś już tuż, tuż przed nagrodą główną. A w katalogu szesnaście odbierasz nagrodę główną. Stylowy i praktyczny plecak o wartości dwieście czterdzieści sześć złotych za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To naprawdę proste zamówienia Serduszka, nagrody i wszystko w Twoim tempie. Chcesz dowiedzieć się więcej albo od razu skorzystać ze wszystkich bonusów? Napisz do mnie, pokażę Ci krok po kroku, jak rozpocząć swoją przygodę w klubie Oriflame i maksymalnie wykorzystać wszystkie prezenty, jakie daje firma Oriflame.